Pokaż dupę.
Będę grał w grę Tomb Raider.
JP, JP na 100%, firma prosto na 100%, w górę ostro na 100%, zapamiętaj to na 100%, JP, JP na 100%, firma prosto na 100%, w górę ostro na 100%, zapamiętaj to na 100%, na 100%, na 100%.
Starzy mi dają.
Ile pan ma lat?
Dopiero 37.
Mów ta co chce, ta jestem z Grajewa.
Tutaj mam wszystko, nic mi nie trzeba. Zapraszam ludzie do mej mieściny. Poczuję smak adrenaliny. Chwyć ją półrocz Ewo, no i graj. Graj Ewo, graj. Niech cały ten świat poczuje, gdzie jest polski raj. Graj Ewo, graj.
Jestem gagiem.
Kim?
Gagiem.
Wymyśla pan gagi?
Tak. Ludzie umierają. Ze śmiechu.
Ostatni dzień, ostatnia noc, splecione ręce, totalny szok. Ostatni dzień, ostatnia noc, przy twarzy twarz, nadziei wzrok.
Niech pani nam powie, jak się pani odnajduje w warunkach naszej nowej, polskiej, kapitalistycznej gospodarki. Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
Ja jestem Pewek, cukiereczku, jestem tu. Mogę być twój, mogę szeptać I love you. Możesz utulić Pewek sika dziś do snu. Możesz mnie dzisiaj mieć, jaba daba du. Wybiorę tą najlepszą, wybiorę najpiękniejszą, najbardziej zgrabną, sexy dziunię, najfajniejszą. Niunieczki move your body, niunieczki shake your body. Nie wszystkie naraz, hej sikorki, bez przesady.
Wiedziałem, że kiedyś znajdę cię. Ty jedna tak rozumiesz mnie. Przy tobie jestem, kim tylko chcę, bo tobie zaufać mogę.
Zwariowałem dziunia, wiesz? Kupię ci co tylko chcesz. BMW, a może jakiś zwierz. Tylko powiedz, że mnie chcesz, pragniesz.
Jestem hardcore. Mam na to certyfikaty 4.
Ja pierdolę.
Słuchaj kochana, mam sikoreczko, małego biznesmana. Moja dziunia musi mieć na dół, grubo zapłacę. A damy radę, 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 I am Junior, top model.
Wypierdalać.
O tym wiem, to widzę jednak nas, bo nigdy tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko i nie poddał twoim zmysłom.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now.
Can't nothing handle me right now. I see you, D-Getter. Let's get 'em. Yeah, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that Scarface fair. Starting going wild, can't handle this player. Back for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just fair. Bottles, models, better no share. Fall out, 'cause that's the business. All out is so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it.
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now.